Hej, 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 witajcie, zobaczcie, jaką ja mam dzisiaj dla Was przepiękną książeczkę. Mordercza Adelka, to się wszystko źle skończy. Mr. Tana i Mrs. Prickly. <laughs> Książeczkę dostałam od wydawnictwa Znak Emotikon. Zobaczcie, widzicie? Właśnie one są takie piękne, się je dotyka, ale jak tylko dotkniecie palcami spoconymi czy czymś, a widzicie? Już zaraz wszystkie paluszki widać. Odciski palców są, ale nie o to chodzi. Słuchajcie, jak ja się przy tej książce uśmiałam, to wie tylko praktycznie <laughs> chyba moja starsza córka, która, wiecie, czytała ją razem ze mną. No, wiecie, dawno ja nie czytam tak naprawdę bajkowej książki w formie komiksu, która zawierałaby tyle czarnego humoru. Normalnie obłędnie dobre dzieło, którego pragniemy czytać więcej i więcej. Słuchajcie, pierwsze strony, może Wam pokażę, przedstawiają Adelkę, która właśnie nie lubi nikogo i całej reszty. A zobaczcie, jakie to są fantastyczne karteczki. Ja przez chwilę myślałam, że one są przyklejone. Widzicie, jaka wspaniała iluzja jakiegoś zeszytu? O, całą klasę jej też przedstawia, żebyście mieli opis, co jest na następnych stronach. A to są właśnie jej przyjaciele. I słuchajcie, jak widzicie, Adelka jest nietypową rudowłosą dziewczynką, która nie lubi absolutnie nikogo i dla wszystkich jest przezabawnie niemiła. No, ja myślałam, że po prostu padnę, kiedy w jednej z opowieści, wiecie, mama Adelki pytała ją, w której kreacji wygląda najlepiej. Wiecie, przebierała się raz, drugi, trzeci, a Adelka za każdym razem oceniała ją na beznadziejną. Wiecie, w końcu mama taka zrezygnowana opadła na łóżko, twierdząc, że no nie ma już niczego innego. A Adelka, kochana córeczka, stwierdziła, że to nie z kreacją jest problem, tylko po prostu ze samą mamą i z jej twarzą. No wiecie co, to było naprawdę genialne. Tak ją niesamowicie dobiła i to w tak słodki sposób. No po prostu to była dla mnie czysta poezja. Naprawdę, strasznie duża dawka śmiechu czeka każdziutkiego z Was. I książka jest nie tylko dla dzieci, co ja bym określiła 10+, ale i dorośli znajdą dla siebie bardzo zabawne teksty. Nie wolno zapominać, że Adelka jest właśnie jeszcze mała, dlatego często wszystko rozumie na opak. A wychodzą z tego naprawdę tak przezabawne historie, które sprawią, że naprawdę, kiedy macie największą depresję na świecie, ona totalnie podniesie Was na duchu. Książka jest bardzo krótka, jak widzicie, z malutką ilością dialogów, bo tutaj ewidentnie nie chodzi właśnie o treść, ale o sam przekaz. Zobaczcie, no jak się tej Adelki po prostu nie da nie kochać. Ona jest taka pocieszna, taka zabawna. Naprawdę nie da się przy niej totalnie nudzić. Ja uwielbiam, wiecie, taki czarny humor. I powiem Wam, że kiedyś sama pisałam podobną książkę, ale właśnie z tytułem Szurnięta Katarzyna. I jest ona dostępna na LOL24, ale w wersji dla dorosłych. Dobra, nie chodziło o to, ale chodziło o to, że ja po prostu też takie książeczki lubię i czasem piszę.
I tak, Morderczą Adelkę ja polecam każdemu człowiekowi, który lubi czytać, bo wiecie, tu nie ma wydziału wiekowego. Chociaż ta książeczka jest napisana, że jest dla dzieci do lat 7, no to nie wiem dlaczego, ale ja bym właśnie powiedziała, że jest bardziej dla ludzi od 10+. Bo wiecie, no próbowałam te wszystkie humory przeczytać, czytałam swojemu synowi, on ma teraz 8 lat w tym roku, no i on za bardzo nie mógł tego zrozumieć. No ale z 13-latką to żeśmy się tak chichrały, że po prostu <laughs> strasznie to było śmieszne. I to jest część pierwsza, a ja za chwilkę nagram Wam recenzję <laughs> części drugiej i będzie równie śmiesznie. <laughs> Do zobaczenia, pa!